Rodzina Szczęsnych spędzała tegoroczne święta Bożego Narodzenia w Dubaju, jednak wyjazd nie rozpoczął się po ich myśli. Jako komentarz dodam, że w takich chwilach, gdy choroba dotyka całą rodzinę, najważniejsze staje się wsparcie i siła, by przetrwać trudne momenty. Mimo początkowego entuzjazmu, zwłaszcza ze strony Mariny, która była podekscytowana pierwszymi świętami z córeczką, ich pobyt szybko przerodził się w koszmar zdrowotny. Łuczenko na swoim Instagramie ujawnili, że już pierwszego dnia pobytu w Dubaju rodzina zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Sześcioletni Liam, syn pary, miał silne wymioty i trafił do szpitala, gdzie został podłączony do kroplówki. Dodatkowo Marina również poczuła się źle, walcząc z gorączką, kaszlem i ogólnym osłabieniem. Pomimo trudności, para starała się pozytywnie spojrzeć na sytuację. Marina podkreśliła, że choć choroba dała im się we znaki, udało im się spędzić święta w spokoju, z wdzięcznością i pozytywnymi intencjami na przyszły rok.